Dzień dobry, dzień dobry, Piotr Mura z tej strony. Dzisiaj mamy 22 maja 2022 roku. Pięknie kwitnie złotokap. Jest niedziela. My w oddziale 422 mamy trzeci lot Sulechów, 305 km. Także wszystko przygotowane, czekamy. Gołębie wypuszczone o godzinie 6, więc 2 godziny temu. Myślę, że jeszcze trochę im zejdzie, więc w międzyczasie mam czas, żeby sobie podlać. Tutaj warzywka w moim ogrodzie. Jak widać, suszarka zniknęła. Została zlikwidowana. Jeszcze muszę się zająć tymi tujami, ale to wszystko wymaga czasu. A z czasem nie jest tak różowo, jakby się wydawało. Więc czekamy. Jak wspomniałem, 6 godzina wypuszczone gołębie. Sulechów 305 km. Młode nakarmione w wolierze. Więc czekamy, co będzie dalej. Pogoda jeszcze taka sobie jest. Wiatr wieje zachodni. Nie jest tak, nie wieje tak mocno jak wczoraj, bo wczoraj to było fatalnie. Więc zobaczymy, jak będzie dzisiaj. No jest taki lekki wiaterek nisko, ale widzę, że brzoza się ugina trochę mocniej wyżej. Także zobaczymy, jak te gołąbki sobie poradzą. Wychodzi na to, że będzie im wiało w ogon, więc zobaczymy. Czekamy w takim razie i będę Wam na wszystko na bieżąco pokazywał. A później, jak zwykle, na koniec krótkie podsumowanie. Jest pierwszy gołąbek, samiczka. Ale jak znam życie, to już jest po konkursie. No ale zameldowała się, także ważne, że się zameldowała. Najlepiej jeszcze jakby szybko wskoczyła i odbiła się na zegarze i to tyle. Ale przeczucie moje jest takie, że znowu dzisiaj będzie pudło. Ale czas pokaże. Zweryfikują to zegary później. Czekamy na kolejnego. Mamy kolejnego, ale już przyszedł z tyłu, także jeszcze na dodatek nieseryjny. Nie masz szans, żeby cokolwiek. A jeszcze na duży dach. Także myślę, że nie ma większych szans, żeby cokolwiek zrobił. A jest następny. Maruderzy się zlatują. Wszystko za późno. Wszystko za późno. I wszystko z tyłu przepchnięte.
Się zejdą wszystkie, to będzie sukces. Podsumowanie trzeciego lotu. Dzisiaj mieliśmy Sulechów 305 km. Znowu Besząg, czyli nie zrobiłem żadnego konkursu. Brakuje mi jedna sztuka, czyli z powrotnością nie jest źle. Natomiast gorzej jest z szybkością. Konkurs trwał bodajże do 6 po dziewiątej. Ja miałem 10 po dziewiątej, czyli późno, 4 minuty poślizgu. Więc muszę przyjrzeć się temu wszystkiemu dokładnie, bo skoro powrotność jest ok, to może trener jest do kitu. <laughs> Myślę tutaj oczywiście o sobie, o tym, że no, wygląda na to, że nie potrafię tych gołębi dobrze przygotować. Muszę się nad tym bardziej pochylić, przemyśleć, co robię źle, co robię dobrze. Teraz akurat zrobiłem im taki wolny oblot, żeby sobie pochodziły, rozprostowały jeszcze skrzydła. Nie chce im się latać, ale po ziemi sobie trochę pochodzą. No i to tyle. Dzisiaj znowu Besząg, czyli trzeci lot pod rząd mam Besząg. Nie mam żadnego konkursu. Dużo gołębi nie tracę, bo w sumie straciłem 4 sztuki. Więc tak jak wspomniałem wcześniej, z powrotnością nie jest źle, gorzej jest z prędkością. Jakbyście mieli jakieś sugestie, podpowiedzi, bardzo chętnie poczytam komentarze, które będziecie wrzucać. Jest to dla mnie, jakby na to nie patrzeć, nauka, bo jak już nieraz wspominam, jestem świeżakiem w tym temacie. Wrzucę znowu pod ten filmik link do filmiku, gdzie jest konkurs na 1000 subskrypcji. Są tam 3 takie nagrody, pocieszenia, że się tak wyrażę. 3 suplementy, plus do każdej jest ocet, który ja wykonałem własnoręcznie, naturalny, bio można powiedzieć. Sam zbierałem czy aronię, czy czarny bez i zrobiłem z tego ocet, także do każdego tego suplementu będzie ocet. Oczywiście gratis. Także dziękuję Wam za uwagę. Dajcie łapkę w górę, bo wtedy algorytmy YouTube'a promują ten filmik. A to też jest dla mnie ważne, bo czym więcej wyświetleń, tym więcej osób może go zobaczyć. Osób, które mają wiedzę, mogą się wypowiedzieć w komentarzu i to jest to właśnie, o co mi w tym wszystkim chodzi, o to, żeby pozyskiwać wiedzę od hodowców, którzy mają sukcesy, którzy chcą oczywiście się tą wiedzą dzielić. Także to wszystko. Jeszcze raz Wam bardzo dziękuję. Łapka w górę i dajcie suba. Więc do następnego razu. Dzięki, dobry lot. Cześć.